Chłopcy, gdzieście się podziewali?
Wow! Serio mi głupio, Splinter. Chłopaki chcieli iść na pizzę, ja im się dałem namówić.
O, sprzedałeś to skrecie!
Hej, nie bądź gryzoniofob.
Który mamy
Przepraszam, tato. Ej, chłopaki, a gdybyśmy nie byli wykluczonymi społecznie potworami i moglibyśmy robić, co chcemy, to co byście zrobili?
Skończyłbym szkołę. Ja bym znalazł dziewczynę.
No nie sądzę.
Policja jest bezsilna wobec kolejnych zbrodni supermuchy.
Do dziś nie wiadomo, jak wygląda.
Czemu?
Bo każdy, kto widział jego twarz, nagle znika.
Kozak.
Nie, to bandzior.
Eee, ale stylowy.
Załatwimy supermuchę i wtedy całe miasto nas pokocha.
Ale jak? To jest! Cztery żółwiki w maskach!
Nie wierzę, inne mutanty istnieją!
Pora, by to mutanty rządziły ziemią.
Nie pokonamy go.
Musimy spróbować.
Michelangelo, ty masz serce. Donatello, jesteś mądry. Rafael, ty masz odwagę, a Leonardo honor. I razem nie ma dla was rzeczy niemożliwych.
Wojownicze Żółwie Ninja, Zmutowany chaos. Wkrótce w kinach.